Zapraszamy na kulisy Puszcza kontra Korona. A teraz przed nami szatnia, w której nasi zawodnicy będą dzisiaj się przebierali przed dzisiejszym meczem. Mecz 13. kolejki, na której Puszcza zmierzy się z Koroną Kielce, rozgrywamy na stadionie Suzuki Arena. Pojemność stadionu to 15,5 tysiąca kibiców. Jaka będzie mobilizacja na dzisiejszy mecz? Tego dowiemy się za 2 godzinki. Liczymy na 3 punkty. Korona Kielce, jak dobrze Państwo wiedzą, jest naszym głównym rywalem w walce o utrzymanie, więc dzisiejsze punkty będą dla nas bardzo cenne. Jak nastroje przed dzisiejszym spotkaniem?
Pozytywnie. Nieco deszczowo, ale jest okej.
Jaki wynik typujesz?
Pozytywny dla żubrów.
Ostatni mecz rozgrywany tutaj w Kielcach, niestety Korona wygrała. Czy dzisiaj planujecie rewanż?
No, oczywiste jest to, że nasza sytuacja w tabeli jest taka, że no musimy punktować za wszelką cenę w każdym meczu i też liczymy na jakąś zdobycz punktową, najlepiej na 3 punkty.
Liczysz w dzisiejszym meczu na jakieś minuty od trenera?
Zawsze jak się jest na ławce, to liczy się na to, że można pomóc drużynie i tak też jest tym razem. Mam nadzieję, że będę mógł w stanie jakoś pomóc drużynie dzisiaj.
Jaki jest dla ciebie idealny wynik? Czy wysokie prowadzenie i utrzymanie do końca, czy jednobramkowe i bronienie się do końca?
Nie jest obojętne, najważniejsze, żebyśmy po prostu wygrali dzisiaj. Nieważne jak, nieważne ile. Ważne, żeby 3 punkty były.
Ostatni wynik, jaki padł tutaj w Kielcach, to porażka Puszczy 3-1. Wtedy bramkę jedną z trzech dla Korony strzelił nasz aktualny zawodnik Michał Koj. A bramkę dla nas strzelił Piotr Mroziński. Liczymy dzisiaj, niestety Koju nie zagra od pierwszej minuty, ale liczymy, że jak wejdzie w drugiej połowie, zdobędzie bramkę na wagę 3 punktów.
Dzisiaj niestety ulegliśmy Koronie Kielce 5-3. Wracamy do Niepołomic bez punktów. Można powiedzieć w kiepskich nastrojach. Mamy nadzieję, że wtorkowy mecz Pucharu Polski w Rzeszowie zakończy się zwycięstwem Żubrów i awansem do kolejnej rundy. Tak samo liczymy na punkty w spotkaniu z Pogonią.